Dzień dobry, kochani. Już wam tyle miejsc kręciłam, a te słynne Kachikali, czyli miejsce, gdzie są krokodyle, jeszcze wam tego nie pokazałam. Miałam filmiki, ale to już są stare. Teraz na bieżąco wam nakręcę. Tu jest muzeum, to są stare bębny, dromy. Tu jest różne instrumenty historyczne. Tam kora, o. Kora to jest typowy gambijski instrument. I balafon. Balafon ma piękny dźwięk. To są takie wypalane,
Dobra, gdzie te krokodylki, mama? Którędy?
wypalane deseczki. A to są do strojenia. To są te tykwy. To się nazywa kalabas. O. I tutaj właśnie z Medziulką i z Dawidkiem żeśmy dzisiaj tu przyjechali. <laughs> Medziulko, dzień dobry. Dawidek, dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> No i tam nasz kierowca jest.
Którędy mamy tutaj iść, Danielu?
No zaraz, no.
Tam czy wyjść?
Wyjdziemy, zaraz będą krokodyle. O, siema, mordo. <laughs> To nie będę tłumaczyć, co to jest, bo chyba bardzo du- dużo ludzi zna te Kachikali. Idziemy na krokodyle. No i idziemy w poszukiwaniu krokodyli. Nie ma jeszcze. <laughs> Nie przypełzły.
Może to jest twój ostatni filmik.
<laughs> Być może.
Podziękuj za subskrypcję.
Ale oni mówią, że krokodyl nie gryzie. <laughs> Tak.
Połyka w całości.
O, tu chodniczek wy, wy zrobili. Pięknie to wygląda teraz. I to te wielkie drzewo. Elephant tree. O, inaczej silkoton.
Go in, make picture.
Mm?
Hello.
Co?
Go in, come in, make picture. Stand here.
O, widzicie?
Yeah, make picture, nice.
Tutaj silk cotton tree. This is one of the biggest tree in this area and is believed by local lore to contain the spirit. A. No dobra. Możecie sobie tam poczytać, screena zrobić i poczytać.
No i mamy krokodylki.
How are you guys?
We are fine.
You from where? Poland?
Yeah, I am from Busumbala, they are from Poland, but they stay in Netherlands.
In Netherlands. Okay, come here. We touch one.
Mhm.
Idziemy.
Zaraz idziemy, idziemy. <laughs> Dobra.
Yale ko wato le bola ko funti wato.
To
Polska?
Polska, Polska, yeah, Polska.
Love to catch.
Dawcio!
They
Dawcio, idź dotknąć, dotknąć.
This crocodile don't eat Polish people, yes?
Yeah? No Polish people. Hello?
<laughs>
I'm fine, Nadia. Hello? Come. We wait. When they are ready, we touch.
On nie je polskich ludzi.
From where? Check. Check the different crocodile. These ones are different ones.
O, jaki milusi. Oj, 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 oj.
Spójrzcie.
Zobacz, jaki uśmiechnięty. Jak on lubi. Jak ty go głaszczysz.
Jezu, jaki on ma pysk.
No i tak tu krokodylek, o, metr ode mnie.
Ñun sax su su génnee
Tu krokodylek. Tu kro... <laughs> Idziesz sobie między krokodylami, co?
duñ ko dee gis xanaa su génnee ñu gis ko waaye su génnee duñ ko dee mën a gis.
Super, nie? <laughs> Jezu, ale uczucie, co?
Here, malukci malukci crocodilo here.
Patrz, o, a to malutki, o, malutki, patrz.
Malukci nie bój się.
<laughs> Ale numer.
Jest super polskie. Krokodilo nie bój.
Jej.
Nie bój się.
<laughs> Dobry sobie.
You know, this place is a sacred park here.
Okej.
Yeah, people when they have difficulty, they come in here for traditional rituals. Like a woman when they are married, no baby,
Yeah.
A?
they come here to pray. We have to take water from this pool here, and that's the bathroom.
Okej.
The woman come here and do the wishes in the water, then she bath.
Okej.
Aha.
Yeah, when it's ready, we have to advise the woman that when she go back home, the woman have to stick with the husband together.
Yeah.
Nine months time, then she have baby.
Wow.
And then when she deliver that baby, the middle name of the baby, you name it here, called Kachikali.
Okej.
Yeah.
Aha.
Okej.
Businessmen come here, politicians, students, everybody.
Okej.
Yeah.
Widzicie? To jest taka, takie wierzenie i taka tradycja,
Yeah.
Good.
że tutaj z tej, z tej sadzawki wodę, te kobiety, które nie mogą zajść w ciążę, co on mają się w tym wykąpać, czy nie wiem, czy umyć?
Come we touch this one.
Jakoś tak, no.
Biorą kąpiel na
I później, że, że to pomaga, no. Aha. No, być może prawda. Coś w tym jest, oni w to wierzą. Ojej, a on w stronę idzie moją. <laughs> Serio? On ma krew tam na tym. Tak. Trzymaj go za ogon, tak.
Ale numer.
Dawcie, czego ty dotykasz?
Dlaczego? I dlaczego one nie są takie, nie? Jak... Znaczy, one nie żyją na wolności, tak jakby. Niby na wolności, ale jednak nie. Tylko dziwne, bo krokodyla oswoić chyba nie można. Krokodyli móżdżek. Hmm. Lwa się oswoi, ale krokodyla nie bardzo. Ha. O. Przypłynął i wychodzi teraz na, na brzeg. No chodź tu. Pokaż tak jak na filmach. Biegnij w naszym kierunku. Dawaj. <laughs> Byśmy chyba... <laughs> Ja nie wiem, co my byśmy zrobili. A tam drugi w wodzie się czai. O. O. A tam jest, tam jest mama krokodylica i dzieci są w wodzie, bo już słońce zachodzi powoli. Malutkie krokodylki są w wodzie. O, a to jest tykwa. Z tego się robi te kalabasy, te instrumenty muzyczne. A drzewko takie niepozorne, takie o, malutkie.
To Madzia, fajnie, nie?
<laughs> A ta tykwa, ona jest wielka, jak piłka koszykowa.
Jak on łebki ma tak do tyłu.
Ogromny.
To...
No. No i takie <laughs>
Ale śmieszno, śmieszne one z boku wyglądają, nie? Jakby się tak uśmiechały.
wielki, ten jest, ten jest większy.
Mamy filmik, jak go głaszczemy, nie? Zrobiłaś?
Tak.
Ja mam też.
No.
No i tak ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Fajnie tak się przejść między krokodylami, nie? Na mnie to nie robią wrażenia.
Ja mam ciary, znaczy jak mi się stoją.
Coś ty. <laughs> Na mnie jakoś nie, nie działa.
No.
Ja i chyba wśród węży bym się przeszła i, i by mi nie zadziałało nic. Chyba wśród pająków chyba bym nie mogła.
Mm.
No, ale krokodyle, węże, jaszczurki, czy tam inne takie nie robią na mnie wrażenia. Fajne, fajne. A to jest najgroźniejszy krokodyl tutaj. <laughs> Cześć! Rok czasu cię nie widziałam, no. Ale on tutaj źle się poczuł. Tutaj trzeba go za, do tego, do krawca.
Because the, the, the tourist small boy, yeah, we will make it.
You have to, you have to take him to Telo.
Yes, we will take him there later.
Then the tailor will fix it for us.
Yes, of course.
Yeah, here.
This is, you have to do this.
Yes, I will. We will do it. The tailor will fix it.
<laughs> To jest ten more dangerous crocodile here.
More dangerous crocodile.
Yeah. <laughs> A tutaj się wpisem, wpisujemy do księgi wieczystej.
A ile tam ludzie dali?
Nie wiem. A tu trzeba wpisać?
osiemset. No.
No dobra, no to damy czterysta, no. <laughs> Trzeba wpisać. Aha, no. Dla ich informacji, tak?
Yeah.
Dobrze.
Madzia L.
Pisałem.
Dawidek dostał, dostał w prezencie ząb krokodyla.
You want the t-shirt?
O.
Hello?
O, czekaj, czekaj.
My friend, you want t-shirt?
O. Gdzie on jest? <laughs> O Jezu, nie mogę.
Today, not a Friday, I come again with my friend.
O. Chyba próchnicę miał ten krokodyl.
Your friend here. Mhm.
A nie, to dla celów.
Ah, these
Nie wiem, jak to...
In plenty. In
O, fajny.
Implanty.
plenty. <laughs> Hey, you can look in my shop, maybe see something you like.
<laughs> No. I tu mają pamiąteczki, rapy.
You can look.
No, today we, we went to craft market. People they, they buy everything what they need. And after tomorrow they are going.
I will go, okay.
Jaki piękny kwiatek. Cudo śliczne. Śliczne cudeńko. I ojoj, to ma taki frędzelek. No piękne to jest. Cudo. Zdjęcie zrobię. O. Piękne. This, this flower is beautiful. What kind of tree is this? I tam drugi kwiatek. Drzewo, które ma tylko dwa kwiatki. No, się nie dowiedziałam, co to za drzewo, no ale dobrze. Mniejsza o to. Dobra, wracamy. Patrzcie, patrzcie, co tam się dzieje. Malutkie takie maluchy. To tak... Na wideo to tak nie widać, że one takie maluchy są. Ale w porównaniu, o, tu z matką, to te są maluszki takie. I tu nikogo nie ma, żadnego opiekuna nie ma, ja nie wiem. Przecież matka to chyba jak ma małe, to jest groźna.
No tak jak tam, ta co na śniegu leżała.
No, nie mam pojęcia. I co, tu nikogo nie ma? Jakiś chłopak chodzi, a tam jakieś ogrody są z tyłu. Ojej, zrobiłam. No.
O kurde. Ale fajne. O, super. <laughs> Poszły panie z bagażami na głowie. <laughs> I tu liany. Podobnie jak w Małpim Gaju.
No.
Mm. A tu cała sadzawka, o. Okazała, całej okazałości. A czasami w tym, w porze deszczowej jest pokryta taką, taką rzęsą wodną, coś takiego. Cała zielona. Taką miała po pierzynę zieloną. No i tak to wy, wygląda wejście. Tam jest muzeum. Jedno muzeum, drugie, trzecie. Ładne miejsce, przyjemne miejsce. Bardzo przyjemne miejsce. I tutaj zaraz wam pokażę. <laughs> O, malowidła na ścianie. O, podobnie jak w Galoi. Galoja to ta wieś, gdzie są te malowidła. Tam jest na którymś tam z kolei moim filmiku. Są takie malowidła na ścianie. Pięknie to wygląda. Pięknie. Pięknie, ślicznie. Ślicznie. A tu pani ze straganem. A my wracamy do domku. I do następnego. <laughs> Madziulka. <laughs> O kurde, co tu się dzieje?
Babcia, musisz iść bliżej e, tej gałęzi.
<laughs>
To jest szansa, że, że ten.
No.
O.
I tam. I połóż mu tam te orzeszki. Tu, tu na tym ramieniu, tak, żeby one musiały się <laughs> przedostać.
E, Weź się jakoś.
O, o. <laughs>
Nie mogę ich tak ogarnąć.
A, a połóż mu na głowie jeden orzeszek. Ciekawe, jak one wezmą z włosów.
Czekaj. Misiek, wyprostuj głowę.
<laughs>
<laughs> Tutaj teraz sobie tak weź rękę, no.
Nie no, te czerwone to są błędne. Hmm. Hmm. Je, się przyjrzyj tym pyszczkom. <laughs>
Ja ci z babcią kucnę.
Ja tu widełko, widełko robię.
Zrobisz nam jedno zdjęcie? Wśród małpek?
No ja wam tu przy okazji widełka też robię wam zdjęcie.
Zrobisz tak?
Mój aparat też jest dobry. Mhm.
No, ślicznie. Tylko tu te słońce mi troszeczkę psuje.
Patrz, zobacz, to złapałem ją za rękę i trzyma.
Bo ja jestem w słońcu. Ale czekaj, może tu... O, tak może być. O, teraz, o, teraz jest znacznie lepiej. No. Weź tam Madzie, Madziulko jeszcze siądź.
Pa, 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 szuka, ty zobacz, patrz, patrz, rękę mi otwiera. To jest, zobacz.
Cwaniara. A tam więcej. O, a tam to znowu, patrz.
Ta, patrz, zobacz, co ona z ogonem zrobiła.
Dupę wypięła.
Mhm.
<laughs>
A ta jej grzebie w dupie.
Się rozpłaszczyła. <laughs> No nie, no. Co tam się dzieje? Czego ty tam szukasz? Mózgu? To nie tam.
Jakbyś, kurde, nie wiem, jak to w ogóle pisze, nie?
A tamte mają jakieś te naradę mają.
Babcia, a teraz zapozuj.
A ta ma wywalone i leży.
No, to spójrzcie jeszcze.
Jej! Ojej, za duży zoom. Aha. Super, świetnie. Jej, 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 jej. Zabiorę nogę, bo mi <laughs> się przykrył.
Będzie potem napierdala.
I się przykrył. Nie chcesz, żebym na ciebie patrzyła? Mhm.
Gdzieś tam zapada.
Taki wstydzioszek jesteś? Nie, o Jezu, ja nie mogę nogi wyjąć. Mm. Nie w moją stronę.
Co? Zielony?
Dobra, idź tam do wody. Idź tu do wody. O Jezu, jaki duży on jest. Jej. Jej. I znowu będzie chciał odwrócić. O tak. <laughs> I co? I co? I gdzie? I sobie idzie. <laughs> I gdzie ty tam idziesz? Gdzie? Ten to już taki dosyć pokaźny.
Tak, dosyć, no, to, to właśnie taki ciężko spotkać.
O.
Zawsze.